Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie panienki. To jest czytanie na kwiecień 23 roku dla Was. I zaczniemy czytanie od kart intuicyjnych. I z tych kart sobie zobaczymy jakąś historię, która nam się układa. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, ono może z Wami rezonować, może nie rezonować. Pamiętajcie, żeby sobie obejrzeć i księżyc, i słońce, i ascendent, jeżeli naprawdę chcecie tutaj pogłębić tę analizę i zobaczyć historię pasującą do Was. Albo oczywiście umówcie się na czytanie prywatne, tam na pewno już będzie dla Was i o Was. Zapraszam do takich czytań. A teraz lecimy z tym miesiącem. Oczywiście też bardzo Was zachęcam do tego, by subskrybować mój kanał i zostawiać po sobie ślad, udzielać się w dyskusjach na dole, bo bardzo mi miło, że piszecie, że dziękujecie, chociaż bardzo chętnie bym przeczytała też coś więcej od Was. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. 4 karty z tej talii wyciągamy i zobaczymy, co one Wam chcą przekazać, jaką opowieść mają. Działanie, miłość i żebrak. Okej. Myślę, że niektóre panny będą rezygnować z tych związków, w których muszą prosić o miłość, o uwagę, o docenienie. I tu nie mówię tylko o związkach romantycznych, chociaż też, ale również o jakieś tam sytuacje zawodowe, gdzie nie czujecie, żebyście byli doceniani. Nie chcecie się prosić, nie chcecie, myślę, że macie dość proszenia się o jakiś szacunek i docenienie. W tym miesiącu będziecie podejmować decyzje w związku z takimi sytuacjami. Kultura, przyjaźń. Ludzie wychodzą z domów na wiosnę. Widać to w tych kartach. Wybór i sielanka. A <laughs> fajnie, fajnie, bo widzę, że albo na jakimś wydarzeniu kulturalnym, albo tworząc wydarzenie kulturalne, nie wiem, kim tam jesteście i co robicie w życiu. W każdym razie możecie, myślę, usłyszeć dobre słowo od przyjaciela, bądź nawiązać bliższą relację z kimś. To myślę, że będzie jakieś właśnie... Tu mamy kulturę, ale bardziej czuję to jako po prostu jakieś miejsca publiczne, no to wiecie, to nie musi być galeria sztuki, prawda? To i na siłownię można iść i takie tam będą również szanse na spotkanie kogoś. To zależy, jak ktoś tam spędza wolny czas. Ale myślę, że właśnie w sytuacji spędzenia wolnego czasu będzie można nawiązać jakiś kontakt Zbliżyć się do kogoś. Może ta osoba Wam coś opowie, przekaże, pokaże jakieś pewne perspektywy. To jest nawiązanie też relacji i nawiązanie znajomości, która z czasem może przerodzić się w przyjaźń, a może coś więcej nawet z czasem. Właśnie w takiej sytuacji jakiejś społecznej, czy to na wydarzeniu kulturalnym, na koncercie, w kinie, czy innym wydarzeniu. W każdym razie jakieś są opcje, ktoś Wam daje opcję, Wy komuś dajecie opcję i no to jest duża szansa. Co z tym zrobicie albo kto coś z tym zrobi, no to nie wiem, ale możecie właśnie wpaść na kogoś i tu macie już szansę. Oj, przepraszam, kot nam wskoczył. I tu możecie mieć szansę, żeby, no nie wiem, kontynuować znajomość albo wręcz przeciwnie, obrać inny kierunek w swoim życiu, ale zdecydowanie życie daje Wam w tym kwietniu wybór i pokazuje, zobacz, może być inaczej, może być łatwiej. Poprzez to spotkanie może przyjść jakaś, nie wiem, oferta na przykład właśnie lepszej pracy. Może ktoś Wam powiedzieć, słuchaj, za tyle pracujesz, no to u nas ktoś za tyle, to u nas na takim stanowisku ktoś więcej zarabia, mamy wakat. Rozumiecie, o takie historie tu chodzi. Jakby jakieś takie fajne perspektywy się pokazują. I myślę, że to też wiąże się właśnie z wyborem, wybraniem tego, z kim dalej chcesz się trzymać. Z tymi, u których musisz prosić się o szacunek i uwagę, czy właśnie wybierzesz kierować uwagę na tych, którzy lubią cię i doceniają cię i chcą może z tobą coś współtworzyć. I tu mówimy i o relacjach przyjacielskich, i o miłosnych, i o zawodowych. Dobra, co na to tarot? Talia, której używamy, to jest tarot Gregory'ego Scotta. Takie opakowanie. Tasujemy i czytamy. Drogie panny, proszę o przekaz dla panny. Drogie panienki, kwiecień 23 roku dla Was. Jaki będzie ten czas?
Dwie buławy. Mam taką kulkę, no i co ja mam z nią zrobić? <laughs> Co mogę z nią zrobić i co chcę z nią zrobić? To są wybory, ale też przede wszystkim kanał ku realizacji swojej wizji, tego asa buław. Kanał, szansa, możliwość, sprzyjająca okazja do tego, żeby się rozwinąć. Tylko kwestia, czy wy zobaczycie te perspektywy, te możliwości. Wyobraźmy sobie sytuację. No, mam nie za szczęśliwy związek, nie jestem w nim spełniona, albo może nawet więcej, cierpię. No i jestem w tym związku. Jest mną zainteresowana jakaś osoba, ale wybieram, żeby być w tym nieszczęśliwym związku, bo boję się zaryzykować. Bo lepszy diabeł oswojony. I no i nic z tej dwójki nie wynika. Dlatego mówię, że to jest szansa, to jest opcja, to jest wybór. Kurczę, no naprawdę, my będziemy w tym kwietniu wszyscy szli albo tą drogą, albo tą. I pytanie, czy my pozwolimy sobie na coś lepszego. Naprawdę jesteście kolejnym znakiem i to się pokazuje u bardzo wielu osób. Tu są możliwości i jakieś wybieranie między jednym a drugim szansa. Paź buław, jako wy. Myślę, że podejmujecie tę rękawicę i idziecie ku przygodzie, ku nieznanemu. Wybieracie coś nowego. Paź buław jest chętny do zabawy. Chce poznawać nowe rzeczy, nowe miejsca. Jest rozkosznym dzieciakiem, który ma w sobie bardzo dużo optymizmu. Także myślę, że będziecie chętnie wkraczali na tę ścieżkę. Poza tym w waszej głowie jest arcykapłanka. Mam wrażenie, jakbyście byli na coś gotowi. Już jesteście gotowi, już zrozumieliście. Jakbyście się przekonali, mam wrażenie. Już się przekonaliście, nabyliście doświadczenia i dlatego teraz będziecie mogli skorzystać z jakiejś okazji. To nie jest powiedziane, że te okazje się nie pojawiały wcześniej. Ja myślę, że się pojawiały. I podobne sytuacje już były w waszym życiu, tylko wy nie do końca może to nie był na to czas, może nie byliście gotowi, może nie byliście przekonani, może potrzebowaliście jeszcze się zmęczyć. Jest taka anegdota, oczywiście myślę, że nie zawsze jej należy używać i to nie jest takie wszystko proste, ale przytoczę ją, bo myślę, że w tej sytuacji może w pewnym sensie być adekwatna. Kiedy siedzi sobie baca przy drzewie i tam je jakieś jabłko i siedzi obok niego pies i strasznie wyje i ktoś podchodzi do tego bacy i mówi, dlaczego ten pies tak wyje?
No bo siedzi na gwoździu. To dlaczego tak wyje i siedzi dalej? No bo jeszcze nie boli go tak bardzo. Jak zaboli, to zejdzie z tego gwoździa. No i wiecie, <laughs> nasze proste mądrości ludowe <laughs> nie zawsze mogą opisać sytuację, bo to nie jest takie proste, bo to nie jest tak, że o, siedzę w jakiejś sytuacji, bo nie jest mi jeszcze wystarczająco źle. No, jest wystarczająco źle. Ale na przykład bardziej się boję tego, co nieznane, ale bo jestem bardzo przyzwyczajony, czy przyzwyczajona do znoszenia dyskomfortu. Na przykład tak zostałem wychowany. Albo nie ma w ogóle w swoich zasobach innych opcji działania. Mam tylko to. Tylko że życie płynie dalej i ja myślę, że wy z tą arcykapłanką nabyliście właśnie. To nie jest tak, że wam było <laughs> dobrze i nagle jest źle. Myślę, że i tak już wcześniej wam coś przeszkadzało, ale z czasem myślę, że nabyliście jakiegoś zrozumienia, doświadczenia, przekonaliście się o czymś, dostąpiliście jakiejś wiedzy i dzięki temu możecie podjąć teraz decyzję i mieć jakby taką, nie wiem, nadzieję, czy wiarę w siebie, że sobie poradzę, że mogę ruszyć dalej, że mogę coś innego zrobić w moim życiu. Także tak, no, ta wiedza jest tutaj kluczowa. A w podstawie jest paź denarów. Człowiek robi to, co musi, <laughs> mam wrażenie. Widzimy tutaj dzieciaka, który kradnie jeden bochenek, choć mógłby znacznie więcej, ale tyle, ile potrzebuje, tyle kradnie. To jest duża odpowiedzialność, duży sens w paziu denarów. Giermek denarów jest bardzo uważny, ostrożny, rzetelny, jak panna, dokładny, jak panna przezorny. Ja mam wrażenie, że ten, kto ma właśnie dużo panny, czy tam ten szósty dom mocno obsadzony, to nie jest zbyt skłonny do ryzyka. I potrzebuje mieć jakąś pewność. Ciężko jest czasami sobie zaufać. Bo tam po drugiej stronie jest ten 12. dom, prawda? I myślę, że tam też w tej pannie jest takie duże poczucie obowiązku. Mówi się, że panna, szósty dom, chodzi o to, żeby służyć ludziom, żeby Nikt ci czegoś nie zarzucił, żebyś sam sobie nie zarzucił. Kiedy ten dom jest jakoś mocno o... My mamy dużo poczucia jakby obowiązku. Mówię my, bo ja mam bardzo dużo szóstego domu. Ale mam na przykład w czwartym domu właśnie w pannie Chirona. Także ten temat dla mnie panny i szóstego domu, on jest dla mnie bardzo bliski, bardzo ciekawy. I szóstego domu astrologicznego, tak dla niewtajemniczonych mówię. I w tym czytaniu bardzo się dobrze to pokazuje, że dopóki nie odhaczę czegoś, dopóki nie zrobię czegoś, co jest na liście, nie zaspokoję na przykład podstawowych potrzeb, nie wykonam pracy, którą mam do wykonania, no nie mogę sobie pozwolić na jakąś frywolność, na zabawę. Myślę, że aż do takiego momentu, aż do ściany mogliście coś, nie wiem, znosić, kontynuować, jak najwięcej czegoś zrobić, aż jakby miarka się przebrała, aż się przekonaliście, że to na przykład jest bez sensu, albo to jest przeciwskuteczne, albo że ktoś i tak tego nie docenia, albo że no, wszystkie szanse zostały już wykorzystane, nic z tego nie będzie. Czyli nie macie sobie już kompletnie nic do zarzucenia. Zrobiliście wszystko, co można było zrobić w związku z czymś i mówicie, dobra, no to teraz z czystym sumieniem możemy odpuścić. Takie mam poczucie, że o to tutaj chodzi. Co odchodzi do przeszłości? Król buław. Zobaczmy, co przychodzi. Tu może odejść do przeszłości mężczyzna z trygonu ognistego, baran, lew, strzelec, jakaś osoba nad wami, osoba może despotyczna, ale zobaczmy, co nowego przychodzi. Kochankowie. Mam też wrażenie, że dla niektórych przychodzi gotowość na jakieś partnerstwo. Na przykład byliście skoncentrowani albo na sobie, albo na karierze, albo na jakiejś innej osobie. Byliście w związku z kimś, albo byliście zafiksowani na punkcie byłego partnera, albo czekaliście na kogoś. Tak jakby zależność od kogoś jest tutaj pokazana. I teraz to, myślę, odchodzi na rzecz czegoś właśnie realnego. Dobra, ja nie mogę na przykład dogadać się z tą osobą, ale przestanie się na niej skupiać i tam ładować całą moją energię, tylko skupię się na czymś, co idzie jakoś gładko, jak puzzle, pasuje do siebie. To kolejna karta wyborów. Będziecie mieli... Ja myślę, że tu w pewnym sensie może wejść paradoksalnie większa zależność, bo Żebyście mnie źle nie zrozumieli, ale mam wrażenie, że to mogła być taka sytuacja. Na przykład z powodu różnych tam, nie wiem, deficytów, lęków, albo zaburzeń, albo jakichś zahamowań własnych, jestem w jakiejś relacji. Na przykład jestem osobą współuzależnioną i jestem osobą uzależnioną. Albo jestem w takim związku nie do końca dobrym, albo w pracy na przykład. Godzę się na rzeczy, których nie chcę do końca, ale właśnie nie z powodu tego, że to jest tego warte, tylko dlatego, że nie ma we mnie asertywności, nie ma odwagi na przykład, żeby coś zmienić, po prostu, żeby zrezygnować, żeby poszukać innej pracy. Jakby nie ma tej odwagi. Albo nie umiem odmówić, prawda? I to nie była taka jakby zależność od kogoś, że właśnie mi zależy na tym, że tak się staram, tylko raczej nie było opcji. Nie było właśnie wyjścia. Nie widzieliście innej szansy. I to jakby to była jedyna opcja do wyboru. A teraz z tą arcykapłanką albo, nie wiem, przeszliście proces psychoterapii, albo was olśniło coś, albo dowiedzieliście się czegoś, nauczyliście się czegoś, albo coś wyszło na jaw, na światło dzienne. I teraz, tak jakbyście mogli dopiero pójść za czymś, za czym serduszko tam spuka w rytmie czacza, ale jednocześnie to nie jest z lęku, to jest z miłości, więc bardzo wam na tym zależy, więc możecie też mieć takie wrażenie, że no kurczę, szkoda by było to stracić. Rozumiecie tę różnicę? Czy ja to jakoś tak zrozumiale wytłumaczyłam, czy nie? Wiecie, no to ja się nigdy nie przygotowuję do tych czytań, wyciągam karty i lecę na freestylu i to, co przychodzi, więc czasami nieskładnie mówię, ale ci kochankowie mówią, że wy dokonacie bardzo ważnego wyboru. To jest jakiś taki wybór z serca, dużo odwagi tu jest. 3 denary. To może być właśnie inna praca, związek z kimś, przyjęcie pomocy od kogoś. Jakby zupełnie wyjście z jednego pokoju, wejście do drugiego. Wyjście z jakiegoś przedsięwzięcia, zaangażowanie się w coś innego. Zamykam drzwi kompletnie, mam wrażenie, za czymś. Okej, dobra. Co jest wyzwaniem dużym? Sprawiedliwość, odpowiedź na to 10 denarów. Kurczę, ja mam wrażenie, że Czytam dla panien, dla których ciężko będzie się przeciwstawić wobec jakiejś niesprawiedliwości, nieprawości. Myślę, rodzina wam pomoże, albo pracownicy jakby za wami stanęli. Macie za sobą jakiś system, który was wspiera, który pomoże, wesprze, przeprowadzi was przez coś. Bo sądzę, że to jest bardzo zasadne, bardzo sensowne, że wy chcecie wycofać się z czegoś i wybrać coś innego. Tylko że możecie być, mam wrażenie, manipulowani w tej sprawiedliwości, sterowani przez kogoś. Komuś może bardzo zależeć, siódemka buław, bardzo zależeć na tym, żebyście podjęli konkretne decyzje, żebyście czegoś nie robili. Ale albo możecie sobie na to pozwolić, bo macie pieniądze, albo dlatego, że macie osoby, które wam pomogą, bądź inne miejsce pracy chętnie was przyjmie. I generalnie te karty mówią, żeby odważyć się na zerwanie wszystkiego, co jest, tak jak mówię, nieuczciwe, oparte na jakimś nadużyciu. Ja mam tu jakiś szantaż, nawet emocjonalne jakieś manipulacje. Na przykład, wiecie, macie do czynienia z osobą, która, no nie wiem, nic ze sobą nie robi, nie bierze odpowiedzialności za siebie, robi problemy, nie wiem, zaciąga długi i tak dalej. I kiedy mówicie, dobra, koniec, koniec z nami, to ta osoba was, nie wiem, szantażuje, że jak możesz mnie zostawić. Rozumiecie, o co chodzi? Na takich wrażliwych nutach ktoś by grał. Możecie zobaczyć czyjąś manipulację, to, że ktoś po prostu was wykorzystuje dla jakiejś swojej agendy. I myślę, że odważnie zdecydujecie się wejść w coś innego. Co jest waszą największą siłą? Trzy kielichy. Macie bardzo dużo wsparcia od innych ludzi. Nie wiem, może to są wasze dzieci, może przyjaciele, może znajomi ze szkoły, a może osoby, które po prostu dobrze wam życzą, wspierają was. Jakbyście mogli zobaczyć, jakie coś jest chore. Ja mam takie poczucie, jakby olśnienie dopadło was w tej arcykapłance. Dokonujecie zmiany. Mówicie, ja pierdzielę, no on mówi, że on mnie kocha, a on, nie wiem, zdradza mnie. Normalnie wodę z mózgu mi ktoś robi, no nie? Już mam dość jakiegoś wodzenia za nos. Albo ktoś mi tutaj mówi, że w kolejnym miesiącu będzie podwyżka. A mówi mi to od pół roku. Co, za debila mnie mają? <laughs> No nie? Coś takiego. Ja mam wrażenie, że to jest takie okej, już nie ma opcji na to, żeby dłużej w coś wierzyć, żeby jakieś tłumaczenia znosić. Rozumiecie, o co chodzi? Nowe relacje, nowe znajomości, zmienia się bardzo przetasowanie ludzi dookoła was, inne fajne środowisko, Inne miejsca, inni ludzie dookoła was. Pozytywnie, pozytywnie. Waszą największą siłą jest życzliwość i dobranie sobie, mądre dobranie sobie współtowarzyszy drogi. Co jest nieuniknione, z czym najprawdopodobniej będziecie się mierzyć? Szóstka mieczy, zobaczcie, ile to od was będzie wymagało mocy, wiary, koncentracji na celu, żeby nie dać się zniechęcić, przestraszyć. Może ktoś was szantażować, mówić, że nie, beze mnie nigdzie nie dojdziesz, nigdy już ci nikt nie pokocha, bo jesteś za stara, albo w tym wieku już nie przyjmują do pracy, musisz tutaj już do emerytury siedzieć, albo coś takiego. Rozumiecie, takie szantaże, takie... <coughs> Aż mi się niedobrze zrobiło, aż mi zatkało, po prostu takie, wiecie, jakieś groźby nawet to mogą być, jakieś odgrażanie się, mówienia, że nie wypłacimy ci, nie wiem, jakiegoś odszkodowania albo czegoś, takie, wiecie, no to takie szantażowanie, takie, ale to nie jest nic poważnego, to nie jest nic, wobec czego nie stawilibyście czoła. I te karty mówią, walcz, walcz z tą całą, przyjrzyjcie się tej karcie, walcz z tym całym fałszem, z tym obrzydlistwem jakiejś manipulacji, jakiegoś użycia ciebie do swoich celów. Zobacz, że tym osobom albo tej osobie w ogóle nie chodzi o twoje uczucia, o twoją przyszłość. Nie przejmuje się tobą. Dlaczego więc ty się tym przejmujesz? Dlaczego tyle miejsca w swoim życiu zrobiłaś dla tej osoby czy dla tych osób? Przeprowadzka, wyjazd, przeniesienie. Co was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Prezent od losu. Koło fortuny. Praktycznie w każdym się pokazuje czytaniu ta karta. Mamy wspaniały czas. Kwiecień będzie miesiącem niesamowitych zmian. No oczywiście przychodzi kolejna pora roku. O tym mówimy w kole fortuny, czyli naturalnie następujące po sobie zmiany. Dla niektórych to jest takie, że o, jestem teraz w takim wieku, że na przykład nic nie muszę i mnie już coś nie przestraszy. I na przykład to, że ten wiek albo twoja pozycja daje ci na przykład jakąś odwagę. Ale wyjazdy, przenosiny, przeprowadzki, przeniesienie się do lepszego miejsca, pozytywny splot okoliczności, tak jakby... I mam wrażenie, że was jacyś ludzie wyratują z jakiejś sytuacji. Ktoś wam może powiedzieć, ale słuchaj, no jak ja tego, tak jak na to obserwuję z boku, no to muszę ci powiedzieć, że to na przykład nieprawda, że masz tutaj jakieś fałszywe informacje. To wcale nie tak było, prawda?
Albo ktoś właśnie powie, słuchaj, no za takie pieniądze, no daj spokój, u nas możesz dużo lepiej zarobić. Przechodź do nas na przykład. Jakby ludzie was wyratowali, powiedzieli, nazwali jakieś rzeczy, których wy na przykład nie widzicie. Nie wiem, powiedzą wam, co ty na przykład z nim się spotykasz? Naprawdę? To ty nie wiesz tego i tego na przykład? No nie, takie... No pytanie, co wy z tym zrobicie, ale ja myślę, że naprawdę tutaj wyratują was jakoś ludzie poprzez to, że wam coś powiedzą, że coś tutaj się wydarzy. No koło fortuny jako prezent od losu to jest duża szansa, duża możliwość, duża szansa. No i z czym kończycie ten miesiąc? Z mocą. <laughs> Dobrze. Wyzwolenie się ze swojego umysłu, który trochę jest pokręcony, który tutaj widzicie ma taki drut kolczasty, jakieś spięcie, burza, wyzwolenie się z jakiegoś takiego kołowrotka, w którym się chodzi bez sensu, w kółko, ciągle, bez szansy na jakąś zmianę. Wyzwolenie od jakiejś powtarzalności, wyzwolenie od nałogu, wyzwolenie od jakiegoś takiego jakby przekleństwa, które nade mną wisi, że ciągle to samo, ciągle to samo, złamanie jakiegoś schematu, jakiegoś programu złamanie, wybranie czegoś innego dla siebie, lepszego, tak jakby złamanie, no tak jak mówię, schematu, wyłamujecie się z tego schematu. 10 buław, as denarów i 5 kielichów. Owszem, żeby mieć asa denarów, trzeba coś zostawić, tylko zostawiacie coś, co ja nie wiem, czy jest tego warte. W pewnym momencie trzeba odpuścić. Do pewnego momentu na przykład możesz pomagać, bo zobaczcie, tu mamy dziesiątkę buław i widzimy to jako postać, która na swoich plecach niesie dzieci. Tak jakby, nie wiem, ta osoba przeniosła je skądś. Tak teraz to widzę, jakby tam była woda i ta osoba przeniosła te dzieci, żeby one w tej wodzie nie musiały być. Ale już w tym momencie to one by mogły chyba zejść, no nie? Już w tym momencie to chyba już nie trzeba. Do pewnego momentu coś można znosić. Ale już chyba ten moment minął. Także owszem, tu macie jeszcze kolejnego asa, słuchajcie. I tak, tu bardzo trzeba się jakby przekonać do czegoś. Umiarkowanie, as kielichów i trójka mieczy. Jakby wszystko dookoła, że tak powiem, wam trochę przeszkadzało, trochę jakby samego czy samą siebie trzeba było przekonać do tego, że słuchaj, no to jest dla ciebie dobre, możesz to zrobić, naprawdę, nie musisz czegoś znosić. Okej, no ciekawe, ciekawe karty, aż się zmęczyłam. <laughs> Na koniec wyciągnę jeszcze kartę opiekuńczą dla was, dla panienek. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla panny.
Na kwiecień. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego najlepszego i udanego miesiąca. Słyszymy się w kolejnych filmach. Wam dziękuję za uwagę, za wszystkie subskrypcje i lajeczki i komentarze. I słyszymy się niedługo. Pa, pa.